Dzień dobry, witam wszystkich moich zacnych widzów. A teraz o takiej historii, gdzie często się łapiemy na tym, że my uważamy, że my jesteśmy nieszczęśliwi, ponieważ ktoś inny nam zrobił krzywdę. Czyli nie jesteśmy my winni sami, że jesteśmy nieszczęśliwi, że nam niedobrze w tym życiu, tylko ktoś inny zawinił, typu rodzice, współmałżonek, ktoś tam, ktoś tam i tak dalej. Oczywiście tak może być, tak, że inni ludzie są tak złośliwi w stosunku do nas, że nas to strasznie boli. Ale warto sobie to wszystko przemyśleć, czy tak jest. Czyli Jezus Chrystus mówi tak, mamy kochać nieprzyjaciół, nie tylko ludzi, którzy robią nam dobrze, ale ci, którzy robią źle. Mamy się za nich modlić. Proszę sobie wyobrazić, jeśli ktoś robi nam złośliwie straszną krzywdę, no weźmy rodzice bijący dzieci albo mąż bijący żonę. No to straszna tragedia, prawda? Jeszcze, no wiadomo. I teraz jest historia taka. Jezusa Chrystusa bito na drodze krzyżowej. Jezus Chrystus nie był winny tego draństwa, które tam się działo. Jeśli człowiek, który strasznie cierpi, połączy to z cierpieniem Chrystusa, to takie cierpienie tego człowieka spowoduje, że on nawróci innych ludzi, odpokutowując ich grzechy. To jest tak wielka historia, że człowiek, który idzie drogą, którą Chrystus powiedział, czyli miłość nieprzyjaciół, to taki człowiek będzie tak wysoko w niebie, że my, zwykli ludzie, którzy takich rzeczy nie przechodzimy, to nie ma szans. W niebie jest 9 kręgów, są to ogromne różnice między tym, co się w niebie jest. Wszyscy są szczęśliwi. Tylko możliwości w kręgu serafinów, których jest tylko 7, to jest symboliczna suma, że jest niewielu, jest przeogromna w stosunku do innych rzędów anielskich. I teraz ludzie, którzy przechodzą to życie ze strasznym cierpieniem, niezawinionym cierpieniem przez nich, to idą do tych najwyższych kręgów raju i to na całą wieczność, a my tu żyjemy sekundę. Tu na tym świecie, ja mam 67 lat, minęło jak jedna sekunda. Jeśli Bóg zdecyduje, że mam jeszcze 10 lat gadać na TikToku i YouTubie, to to jest 1/10 sekundy i koniec. Więc niezbadane wyroki nieba. Dobry Boże, bardzo za wszystko Ci dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom, i wszystkim błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.